Rozmyślamy dziś, wierni chrześcijanie, na śmierć okrutną Jezusa skazanie, gdy niewinnego Piłat dekretuje, złotry winuje. Ciężar krzyżowy bierze na ramiona, zbolały Jezus, by dusza zgubiona w tym świętym znaku znalazła zbawienie i odkupienie. Już pod ciężarem upada krzyżowym Jezus Zbawiciel, bądźże Ty gotowym. Grzeszny człowiecze, dźwigać upadłego i zemdlonego. Schodzą się z sobą dwie istoty święte, najświętszym bólem ku sobie przejęte. Jezus z Maryją, Syn z matką cierpiący, krzyż swój niosący.
Cyreneusza pod ciężar krzyżowy przyjmuje Jezus, a wszystkim gotowy zapłacić niebem, kto mu w tej ciężkości ulży z litości. Pełna godności święta Weronika, rzewne łzy lejąc, z Panem się spotyka, któremu gdy twarz tu walnią ociera, portret odbiera. Już nasz Zbawiciel tak srodze zmęczony, a krzyż go ciśnie ciężkiej mi ramiony. Ach, znów się leją najdroższej krwi strugi, pada raz drugi. Ujrzawszy Jezus niewiasty stojące, cieszy je słodko, rzewliwie płaczące. Dodawaj, Panie, sługom Twym ratunku w każdym frasunku. Trzeci raz Jezus pod krzyża ciężarem, szczególnym ku nam miłości pożarem, grzebie się w prochu za nasze hardości. Pan z wysokości.
Ten Pan, co ziemię w kwiaty przyodziewa, niebo gwiazdami jasnymi okrywa, z szat obnażony bez wszelkiej litości, dla mej miłości. Aby dopełnić krwawą mękę Pana, choć Jego ciało jakby jedna rana, przybili na krzyż ręce, nogi święte, kąty zawzięte. Już Jezus z krzyżem w górę podniesiony, jak król boleści, niezmiernie dręczony, kona już w mękach Bóg człowiek prawdziwy, płacz go kto żywy. Obwisłe ciało, martwe skaleczone, czas je zdjąć z krzyża, niechaj udręczone. Złożą na łonie Matki litościwej, ledwie co żywej. Ciało Jezusa grzebać czas nadchodzi. Niechże więc serce, które w żalu brodzi, zostanie grobem Pana na spoczynek, wdzięczny uczynek.